JeżykJulek, choć rumienił się nawet pod kolcami, nie mógł znieść tajemnic. Pewnej nocy, gdy las tonął w niezwykłej ciemności, zauważył, że zniknęły wszystkie świetliki. Nawet mama jeż nie wiedziała dlaczego. To chyba czary, szeptała przerażona żaba. Julek, uzbrojony w latarenkę z żołędzia, wyruszył w głąb boru. W sercu lasu natrafił na samotnego robaczka świętojańskiego, który zbierał świetliki do szklanych baniek. Potrzebuję ich blasku, by odbudować zniszczoną przez wiatr latarnię mojego brata, wyznał ze łzami. Julek, zamiast krzyczeć, zaproponował rozwiązanie. Świetliki wrócą do tańca, a on pomoże robakowi stworzyć latarnię z mchu i rosy. Gdy pierwsze światło rozbłysło w nowej konstrukcji, cały las zajaśniał jeszcze mocniej. Świetliki, wolne, utworzyły nad strumieniem wirującą kaskadę, a robaczek stał się strażnikiem leśnych świateł. Czasem wystarczy iskra wyobraźni, by rozświetlić ciemność, powiedziała mądra sowa, obserwując Julka, który wracał do domu z uśmiechem i wielką jarzyną dla mamy. Nawet najmniejszy problem można rozwiązać, gdy zamiast niezgody zaproponujesz współpracę.